Cześć wszystkim, z tej strony Ludzie Lasu. Dzisiaj jestem z Mateuszem, uciekł gdzieś tam z kadru, przywitaj się ładnie tutaj.
Cześć.
Jesteśmy na ziemiance, ponieważ dostaliśmy weny. Stwierdziliśmy, że no musimy dać troszkę życia temu miejscu. No i zabieramy się dalej za te porządki. I później zdradzę Wam plany właśnie co do tego miejsca, ponieważ no plany są dosyć ciekawe, zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Chcemy poeksperymentować, zobaczymy, co nam wyjdzie właśnie tutaj z tym miejscem. Mamy właśnie w aucie podkaszarkę, mamy jakieś narzędzia, będziemy tutaj właśnie obkaszać ten teren, żeby to jakoś wyglądało, żeby zrobić tutaj jakiś fajny plac. Na pewno musimy pozbierać śmieci, mamy też worki na śmieci. No i na razie myślę, że na dzisiaj to będzie właśnie tyle. Taki bardziej dzień sprzątania, ogarniania właśnie tutaj i planowania. A w planie będzie kilka rzeczy, o których Wam powiem. Chcemy zacząć dosyć ciekawy projekt, myślę. Jak dla nas przynajmniej, będzie to nowe doświadczenie. A mianowicie zdradzę Wam już, że chcemy właśnie z tego miejsca zrobić takie siedlisko. Takie miejsce, gdzie można przyjść, wychillować się, żeby tu było wszystko, co chcemy tak naprawdę, żeby to było takie miejsce samowystarczalne dla nas. I chcemy zrobić takie małe gospodarstwo, w sensie taki bardziej warzywnik. Chcemy przetestować nasze siły w ogrodnictwie i chcemy właśnie zrobić taką małą hodowlę permakulturową. Ja się zajawiłem w tym temacie, oglądam dosyć sporo filmów na ten temat, bo to jest coś takiego ciekawego, po prostu ciekawią mnie takie rzeczy. No i chcemy właśnie przetestować się w tym. Chcemy przygotować właśnie w tym roku jakieś grządki, może pod jakieś warzywa. Nie będzie tego dużo, bo to będzie takie wszystko testowe, tak jak mówię, eksperymentalne. Chcemy ogrodzić troszeczkę tutaj ten teren, chcemy porobić jakieś właśnie fajne miejsca wypoczynkowe. Tutaj dla Matiego jakiś zadaszony taki półotwarty warsztat właśnie, jakąś kuźnię kowalską. No zobaczymy, tu jest naprawdę mnóstwo planów, mnóstwo mamy ambicji, mniej niestety czasu, mniej <laughs> pieniędzy, ale to jest już tak idzie swoją drogą wszystko. Zatem zabieramy się do działania. Myślę, że najpierw zaczniemy właśnie od pozbierania jakichś większych śmieci, a później będziemy już wykaszać tą trawę. Także zapraszam do oglądania.
Dobra, mniej więcej mamy ogarnięty teren. Tak mówię mniej więcej, bo jeszcze tutaj jest troszeczkę do pozbierania rzeczy. I teraz ten dół właśnie, z którego te śmieci wyciągałem, będę po prostu zakopywał, żeby nikt tam nie wpadł, nikt sobie nogi nie skręcił, bo w zimę już był taki przypadek, że no wywaliłem się w tą dziurę i no nic się nie stało, no ale no sam fakt, że jest to po prostu niebezpieczne, a będziemy mieć więcej placu. Także zabieram się za przysypywanie, no i działamy z resztą. Powoli sobie działamy tutaj z tym wszystkim. Tą dziurę mniej więcej już zakopaliśmy. Mniej więcej do takiej wysokości. Nie jest to na równo tutaj z tą górką, co jest o, właśnie tutaj. No ale tak po prostu, żeby nie wpaść tam. No i teraz jest już w miarę ok. Mati tam działa w tamtym miejscu. Zaraz wam zdradzimy, co chcemy tam zrobić, jaka jest koncepcja na to wszystko. No i co tutaj powyciągał Mateusz właśnie te takie większe badyle, które były tam w tych chaszczach. Chcemy właśnie to wszystko tak ładnie posprzątać, żeby to wyglądało jakoś, a nie taki pierdzielnik. Wszystko jedno na drugim. Tutaj mamy worki na śmieci. Udało nam się dwa takie worki zebrać. No i mamy właśnie jeszcze jakieś odpadki, takie reszty z dachu, jak jeszcze budowaliśmy tutaj to wszystko na ziemiance. A Mateusz czyści ten teren, ponieważ jaki jest plan?
Robimy oczko wodne.
Coś więcej?
Stawik.
Co można więcej powiedzieć?
<laughs> No, po prostu jest tutaj takie naturalne zagłębienie, które już tutaj było i jak karczowane tu było to wszystko, no to były też tutaj powrzucane te patyki właśnie te stamtąd. No i wyciąga Mateusz to. I plan jest taki, żeby właśnie wyczyścić tą dziurę, włożyć tu jakąś taką folię grubszą, nie wiem czy do oczek, czy jakąś budowlaną. Będziemy eksperymentować, kombinować. No i deszczówka nam tutaj przyleje jakieś małe oczko wodne. Będzie fajnie klimatycznie przy drzewku, przy ziemiance. Może jakieś małe stworzenia tu wpuścimy. Myślę, że i tak się coś tu zalęgnie. Także no działamy, dalej działamy. Ja się zabieram za podkaszanie już powoli. No i będziemy dawać aktualizację jakąś. Aktualizacja. Wykosiliśmy już tutaj cały teren dookoła. Pozgrabialiśmy tą trawę i <laughs> zrobiliśmy już krok w stronę, powiedzmy, naszej farmy. Nie wiem, czy mnie będziecie widać, bo już się robi coraz ciemniej, ale tam, o tutaj stworzyliśmy taki nasz, powiedzmy, kompostownik. Po prostu wzięliśmy te palety, które zostały, złożyliśmy taki kwadrat bez jednej ściany. No i tutaj tą trawę właśnie z koszenia skrabiliśmy sobie pięknie. No i na razie to będzie miejsce, gdzie to będzie nam się wszystko rozkładać. Tutaj obok położyliśmy deski.
Deski, klocki i tę część z dachu, żeby to nie było wszystko na środku. Tutaj Mati właśnie wyciąga stamtąd. No i jeszcze w tamtym miejscu podkosimy tą trawę. No a to wszystko tutaj na ten moment pójdzie tu i będzie czekało to na miejsce właśnie, gdzie będziemy mogli składować to drewno. No i plan jest taki właśnie, żeby już za niedługo można było wykonać właśnie coś w rodzaju drewutni. Od razu może postawimy to z jakąś szopą. No i chcemy właśnie tutaj mniej więcej w tym miejscu, jest ładnie tak właśnie przestrzennie. Po tej stronie zobaczymy, jak nam to wyjdzie, może się uda zrobić tą taką sadzawkę z deszczówki. No ale no mówię wam, planów jest mnóstwo, pomysłów jest naprawdę mnóstwo, a czasu troszeczkę mniej. No ale będziemy działać, będziemy starać się każdą wolną chwilę poświęcać właśnie tutaj naszej właśnie ziemiance. No ponieważ no, taka stała zaniedbana, nie przychodziliśmy tutaj no, za często. No i trzeba się za nią wziąć właśnie, żeby to jakoś wyglądało. Także no myślę, że na dzisiaj zobaczycie tyle, a w następnych odcinkach będziemy już działać zresztą. My jeszcze chwilkę tutaj posiedzimy z Mateuszem, jeszcze poporządkujemy. No i tak naprawdę no to tyle. No i efekty naszej dzisiejszej pracy zobaczycie już na następnym odcinku, jak będzie no, zdecydowanie jaśniej. No i będziemy działać z całą tą resztą. Dokończymy to, co właśnie tutaj jeszcze zaczynamy. No i to tyle. Trzymajcie się. Zapraszamy Was na następne przygody. Pamiętajcie, żeby dać łapkę w górę, napisać jakiś pozytywny komentarz, ponieważ one najbardziej napędzają do dalszej pracy. No i żegnamy się z Wami. Pożegnaj się, Mati, tutaj ładnie do kamery.
Cześć.
<laughs> Trzymajcie się, cześć.